Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam przybliżyć niezwykłe zioło, jakim jest oregano. Oregano, czyli Origanum vulgare albo onites. Inaczej w Polsce lebiodka, macierzyca, macierzanka wysoka albo dziki majeranek. Jest to roślina rosnąca zarówno w Europie, jak i w Azji Środkowej. Natomiast najcenniejsze właściwości posiada olejek pozyskiwany z oregano i dzisiaj o tym olejku chciałbym Wam opowiedzieć. Wyobraźcie sobie, że olejek ma tak silne właściwości lecznicze, że nie powinno go zabraknąć w żadnym domu. Potrafi on, co jest niewiarygodne, w ciągu kilku godzin uporać się z większością infekcji zarówno o podłożu bakteryjnym, grzybiczym, jak i o podłożu wirusowym. A mówię dzisiaj o tym oregano dlatego, że mamy już końcówkę lata, początek jesieni i właściwie to w tym momencie rozpoczyna się sezon infekcyjny. Pamiętajcie, że olejek oregano jest niezwykle skuteczny, jest niezwykle silny, bardzo serdecznie go polecam. Jest to alternatywa dla większości stosowanych współcześnie antybiotyków, które jak wiemy są stosowane bardzo powszechnie, no i niestety są nadużywane. Dlaczego olejek oregano jest tak skuteczny? Ponieważ posiada on niezwykły skład i związki wchodzące w jego skład są bardzo aktywne. A mianowicie jest to karwakrol, jest to tymol, jest to limonen, fenol i tak dalej, ale na szczególną uwagę zasługuje karwakrol i tymol. Pamiętajmy, że karwakrol i tymol to są naturalne, bardzo silne antybiotyki. Jakie więc właściwości ma olejek oregano? A więc ma właściwości bakteriobójcze, wirusobójcze, grzybobójcze, pierwotniakobójcze, przeciwpasożytnicze, przeciwdrożdżakowe. To po pierwsze. Po drugie, pięknie stymuluje odporność. Jeżeli stosujemy krótkotrwale olejek oregano i stosujemy jedną, dwie kropelki dziennie, to będzie on pięknie nam stosował odporność. Stosujemy go wówczas 2 tygodnie, tydzień przerwy i kolejne 2 tygodnie i odstawiamy go na 2-3 miesiące i ponownie wracamy do niego właśnie stosując w takich ilościach. Wtedy ma to działanie immunomodulujące, immunostymulujące. Jeżeli chcemy zwalczyć infekcję, stosujemy go oczywiście w kropelkach 2-3 razy dziennie po 2-3 krople. I o tym, jak go stosować, za chwilę powiem, ale wówczas ma to działanie silnie antybiotyczne i wówczas do olejku oregano dodajemy, moi drodzy, probiotyki. Zresztą probiotykoterapia, wiecie, że jestem wielkim zwolennikiem probiotykoterapii, to jest przyszłość medycyny alternatywnej, zachodniej, na całe szczęście. Mam nadzieję, że właśnie w tym kierunku medycyna pójdzie. Moi drodzy, ma też olejek oregano silne właściwości przeciwzapalne, szczególnie w obrębie jamy ustnej. Łagodzi stany zapalne dziąseł, przyzębia, łagodzi bóle zębów, ale leczy również grypę, przeziębienie, Uwaga, leczy zapalenie migdałków podniebiennych, a nawet zapalenie oskrzeli i płuc. Dlatego, tak jak wcześniej powiedziałem, jest to doskonała alternatywa dla antybiotyków. Można go stosować również w przypadku nieżytu żołądka i innych problemów trawiennych. Też sobie doskonale poradzi. Mało tego, zewnętrznie możemy go stosować, ponieważ jest przeciwzapalny, w formie maści, w formie olejku bezpośrednio na skórę albo go rozcieńczać delikatnie w na przykład oleju kokosowym i wówczas go wmasowujemy w skórę. Może być jako dodatek do maści, możemy go stosować jako dodatek do past do zębów. I tak jak powiedziałem, wtedy będzie miał to działanie przeciwzapalne w okolicach właśnie przyzębia, ale ma też działanie przeciwłuszczycowe, przeciwłupieżowe, moi drodzy, i przeciwtrądzikowe. Ale teraz powiem Wam jeszcze, jak go stosować. Można go stosować w inhalacjach. Wtedy go stosujemy w takiej tak zwanej inhalacji parowej. Dodajemy kilka kropel na gorącą wodę do takiego kubka emaliowanego i z pewnej odległości inhalujemy, na przykład pod przykryciem, pod ręcznikiem możemy właśnie wdychać te opary. Poprzez dyfuzory można go też stosować, tak jak powiedziałem wcześniej, w maściach. Na przykład na łyżeczkę oleju kokosowego dodajemy 2-3 krople takiego olejku i wmasowujemy tutaj w okolice klatki piersiowej. Wtedy ma to działanie takie inhalujące, przeciwzatokowe, przeciw właśnie bakteryjne, leczy katar, leczy zapalenie gardła. To jest kolejna metoda stosowania olejku oregano, ale można go stosować również dodając do oleju, moi drodzy, jadalnego albo kilka kropel, 2-3 krople na pół łyżeczki bądź łyżeczkę miodu i podjęzykowo. I wówczas go przetrzymujemy w jamie ustnej, pozwalamy, aby on się rozszedł, rozinhalował w całej jamie ustnej, dotarł do zatok, dotarł do gardła, dotarł także do oskrzeli i do płuc i wtedy właśnie on wykazuje to silne działanie antybiotyczne. Także jak widzicie, bardzo wiele zastosowań olejku z oregano. Ja go bardzo często polecam. On jest silny, on jest mocny, natomiast stosowany odpowiednio, w odpowiednich dawkach, po kilka kropel dziennie, ma niesamowite właściwości. Polecam szczególnie olejki, ale pamiętajmy, że ten olejek oregano również jest czasami także i w kapsułkach zamknięty, więc dzieciom polecam takie małe żelkowe kapsułki, jeżeli dzieci są w stanie połknąć, natomiast osobom dorosłym polecam właśnie takie olejki do stosowania podjęzykowo. Olejki różnią się między sobą, zwykle posiadają zawartość karwakrolu na poziomie 68%, natomiast ja bardzo serdecznie polecam również te mocniejsze, które mają 78% karwakrolu, a nawet tak zwane dzikie oregano, gdzie mamy olejek 100% z oregano i zawierający aż 90% karwakrolu. To jest największa zawartość karwakrolu na rynku. Polecam takie olejki, one są najskuteczniejsze. Moi drodzy, polecam Wam bardzo serdecznie olejek oregano. Życzę dużo zdrowia, jak najmniej infekcji, a jeżeli już się zdarzą, to leczmy te infekcje olejkiem z oregano. Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia.